Hejka! Dzisiaj nagrywam Toca Boca, już szósty odcinek i dzisiaj mam zamiar zrobić Sylwestra, ale jak wejdziemy już sobie do głównego lobby, to idziemy od razu do postaci, dlatego że no Sylwestra samemu no trochę bez sensu by było, więc wchodzimy. Okej, jesteśmy już w postaciach. W takim razie, skoro jesteśmy już, to znaczy jesteśmy w głównym lobby. Teraz idziemy sobie do postaci. Dobra, o nie, moje postacie są w piżamach, to nie będziemy ich budzić. I tutaj sobie zrobimy jakąś koleżankę mojej, to znaczy mojej postaci, no tak. Mojej postaci zrobimy sobie jakąś koleżankę, oczywiście zrobimy też kolegów, żeby nie było. I ona, ta koleżanka będzie miała... A zrobimy jej takie włosy. Takie będzie miała włosy, tutaj jakieś brązowe, takie jaśniutkie. Tutaj jakiś strój, to zrobimy jej, powiedzmy, taki. Chociaż nie, może nie taki, tylko poczekajcie, zaraz zrobimy strój, ale teraz musimy jeszcze zrobić nos. Dobra, w takim razie przechodzimy już do rzeczy, czyli do naszej postaci, którą teraz robimy. I może jakąś taką, nie, bo jest zima, no to chyba nie będzie. W takim tym. Przechodząc do rzeczy, musimy robić. Tutaj, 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 tutaj. Może zrobimy sobie taką... No w sumie zostawmy taki kwiat, będzie miała piękny. Moim zdaniem to pięknie wygląda. Trzeba oczywiście ich elegancko ubrać, bo no wiecie, na Sylwestra no wypadałbym i tak. O, ta jej przyjaciółka będzie miała takie włosy. Blond akurat, no blonda, no niezbyt. Będzie miała o takie. Ale nie, w sumie blonda mojego córeczka nie ma, bo ona ma takie rudziaki, że tak powiem. Ale więc możemy jej zrobić i tak. Nosek zostawiamy, ale kolor nie. O taki. Teraz dla niej jakiś elegancki strój jest, taki jakiś, w sensie, no wiecie, taki, żeby był wygodny na Sylwestra. O, taka sukieneczka, jak się nic nie znajdzie. Ja nie mogę, ile tych ubrań tutaj jest. I tak. O, piękny strój, prawda? <laughs> Po mamusi. <laughs> Okularów to może nie, przez to, że moja córeczka ma. Ale jakaś spineczka, ale nie w sumie, bo ona ma motyle, to nie. O nie, nie, nie. Bo ona ma na sobie motylki. Teraz tutaj mąż jakiś się pojawi. O, taka gdzieś skóra. I tak, włosy, włosy, włosy. Od razu szukamy włochalów. <laughs> I tak, co ja wam jeszcze chciałam powiedzieć, że mam nadzieję, że... Bo niedawno się pojawił ten odcinek 5.
W sensie, no, zależy kiedy ten wyjdzie. Jeżeli wejdzie gdzieś około Nowego Roku, tak od razu, w sensie, no wiecie. No dobra, pomińmy ten temat jednak. Chciałam wam też powiedzieć, żebyście zostawiali tak dużo wyświetleń jak pod każdym filmem, bo naprawdę mnie to bardzo cieszy. I jeszcze jedną chciałam rzecz powiedzieć, żebyście, jak na przykład nie odpiszę na jakiś komentarz, nie zaserduszkuję, to nie znaczy, że ja go nie widziałam, tylko na przykład, nie wiem, po prostu nie miałam co odpisywać, też nie zaserduszkowałam, ale każdy będę czytać. Może nie od razu jak się pojawi, ale każdy czytam, więc także jest ok. I tak jak jeszcze mówiłam kiedyś, najlepiej żebyście nie pisali takich zbytnio niemiłych komentarzy. No, bo to nie jest serio miłe, to się tak wydaje, że komuś sprawi się przykrość, ale gdyby ktoś wam tak zrobił, to byście poczuli, jak to jest. W sensie, no wiecie o co chodzi, prawda? Wracając do rzeczy, no teraz tylko ubranie i będzie gotowy mąż. O Boże, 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 Boże. Dobra, jakoś sobie tu poradzimy. Tylko pytanie właśnie, jakie to ubranie? Czekaj, tam na początku były fajne te ubrania, to może jakieś z tamtych wezmę. Okej, wybrałam już strój, taki. Moim zdaniem mi się mega podoba. Jakieś okulary to nie. I no proszę, tak wygląda jedna, ale nie zrobię więcej, dlatego że ta Malwinka też właśnie będzie uczestniczyć z nimi w Sylwestra. Ale jeszcze zapomniałam zrobić córeczki. Takiej, o właśnie nastolatki. Żeby siostra Malwinki miała. I pewnie dziwicie się, dlaczego siostra Malwinki nie była na Wesołym Miasteczku. Dlatego, że wtedy mogła zostać w domu i po prostu nie chciała jechać z nimi do Wesołego Miasteczka. Dlatego po prostu została w domu. O kurde, to chyba mam pomysł. Mam pomysł, bo ja miałam inną fryzurę zaplanowaną dla niej, mianowicie taką. Czy wolicie tamtą? Czekajcie, mała wyliczanka S, co S, O, S, wściekły pies. Czyli ta, jednak zostaje. Więc no, lecimy dalej. Siostra będzie miała takie same, tylko że inny kolor i bez motylków. Bo wiecie, nie każdy lubi motylki. <laughs> I ona będzie miała o takie. Coś takiego. Chyba pasuje, no nie? Po prostu sobie przefarbowała. Nie urodziła się z takimi, tylko przefarbowała. No i tyle. Ubranko. Ubranko może jakaś bluza.
Taka może być, prawda? Czy taka wolicie? Nie, bo to bardziej do chłopaka pasuje. W takim razie zostawiamy tą, którą teraz właśnie widzicie na jej ubraniu. Może jeszcze jakieś okulary byśmy jej dali? Co wy na to? Tylko pytanie jakie właśnie. Właśnie to jest problem, że nie wiem jakie. <laughs> Takie. Co nie? Ładnie wygląda w nich. No. Więc oto cała rodzinka, która będzie jeszcze uczestniczyć w Sylwestrze z moją rodzinką. Więc w takim razie lecimy z historią. Mamo, mamo, tak? Dzisiaj będziemy iść do Kate i do Malwinki na Sylwestra. Do Kate inaczej, przez to, że u niej będzie akurat Sylwester. W sensie gdzieś tam pojedziemy, gdzie będziemy z Kate i Malwinką. Tak, dokładnie. Mam nadzieję, że siostra Malwiny będzie chociaż. Już nie grymaś, nie grymaś. Musimy się zapisać, bo my mieszkamy w innym mieście. No, no, no. O, nie ma obsługi? Przepraszam, byłem w toalecie. Dobrze, my chcemy się zapisać. Mama dostała świra. Przestań. Dobra, my chcemy się zapisać, to proszę to podpisać. Tutaj. A, dziękuję, dziękuję. Proszę bardzo, podpisane dokumenty. My przeprowadziliśmy, my się nie przeprowadziliśmy, tylko przyjechaliśmy, a słyszeliśmy, że trzeba się zapisać, tak czy siak. Tak dokładnie, Tutaj już wam zapisuję się, tutaj, tak, dobra. Możecie iść. Dziękujemy, do widzenia. Trzeba wstawać, la la la, zwierzęta już wstały, ale siedzą sobie na łóżeczkach, no i dobrze. Nie chcę. No dobra, musimy zaświecić światełka. Wstajemy, wstajemy, dzisiaj jest Sylwester. Wstajemy, wstajemy. Nie ma czasu, la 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 la. Wstajemy wszyscy! Idę się przebrać. O nie, gdzie ja mam strój? Gdzie mój strój? A tu. <laughs> Tyk, dobra, przebrałam się. Tu powieszę dzisiaj piżamę. W takim razie wstawaj, mężu! A co się stało? Dzisiaj jest Sylwester! No wiem, no to się przebieraj, bo po obiedzie jedziemy. Żono, my nigdy nie jemy obiadu. Macie przekąski, to trzeba było jeść. Dzisiaj idziemy akurat na dół. No okej, przebieram się już, już, już.
Idę obudzić ją. Wstawaj, dzisiaj Sylwester. Co? Dzisiaj Sylwester? Tak, dzisiaj jest Sylwester. No to ja szybko ubieram. Idę jej to zanieść. Ubieraj się, ubieraj. Dobra, trzymaj. O, dziękuję. Te zwierzęta, trzymajcie. Trzymajcie. Tutaj kto chce. Ty chcesz tą. A ty chcesz z myszką tą. Aga coś jak zawsze śpi. Gacuś się nie lubi bawić. <laughs> Okej, umalowana. Jeszcze muszę się umalować, muszę się umalować. Chodź, córcia, umyć zęby już. No nie, tu mamy. Tu. No i pięknie. Dobra, myjemy ząbki, myjemy ząbki. Ty miałeś czerwoną, prawda? Chyba tak. Du, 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 du. Mama, a z kim będzie Sylwester? Z Malwinką i z Izą. Tak? Ona ma na imię Iza, bo ja już nie wiem, nie pamiętam. A jakie ma włosy? Blond. To nie, to była ta. Bo mam dużo koleżanek z blond włosami, ale ta... A ja ma motylki we włosach? Tak. To była Martynka, o ile się nie mylę. To była Majtynka. Tak, to była Majtynka. To była Majtynka. Ona będzie z nami mieć Sylwestra. No to fajnie, że Martynka, bo akurat jej rodziców znam. A kiedy się stąd wyprowadzamy? Dopiero za tydzień. Jej! Będzie długa frajda. No. Jezu, nasze zdjęcie. Mężu, popatrz sobie, jakie zdjęcie zrobiliśmy. Mężu, a tu jesteś. O mamo boska, gdzie wyście to byli? Na asteroidzie, wiesz? Matko, to wybuchła? Już błagam, nie wierz w takie bajeczki, dobrze? Jasne, jasne. A poza tym to nie jest asteroida, tylko meteoryt czy kometa. Coś takiego. To kometa tu pisze. Umiesz czytać? Mamo, jakbym nie umiała przeliterować. No już myślałam. Dobra, bierzemy te rzeczy i idziemy w miejsce, gdzie będziemy puszczać fajerwerki. A gdzie to dokładnie? Zobaczysz. Teraz stop historia. Dlatego, że będziemy sobie w tym domku urządzać, bo tutaj będzie ich Sylwester, więc pierwsze robimy sobie tutaj z tyłu łazieneczkę. Bez prysznica, tylko taka, wiecie, toaleta, żeby było dwie. I tutaj na środku będzie umywaleczka, w sensie no kran, można tak to określić. Taki wiszący na dodatek może. Co wy na to? Nie, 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 nie. Nie. Nie dzisiaj. O, tutaj. Taki piękny, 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 naprawdę, prawda? I jeszcze lusterko. Nie wiem po co, ale po prostu lustereczko sobie tutaj damy.
Okej. I tutaj będzie stołóweczka. Tutaj będzie lodóweczka. <laughs> Lodóweczka, stołóweczka. Tutaj też będzie do gotowania, bo kto wie. Tak byle jak to tylko daje, więc to naprawdę nie musicie się tym przejmować, bo... No bo i tak to nie będzie tak pewnie wyglądać. To znaczy, no nie musicie się tym przejmować, bo to jest tak na szybkiego zrobione, więc no. Tutaj damy takie dwa, nie wiem po co. Albo nie, jeden najlepiej, ale taki większy, ten chyba jest większy. Okej, i tu damy może jeszcze taki malutki stoliczek, jakiś dla dzieci. Albo taki, o, taki, no piękny. I na tym damy takie tylko przekąski, o takie właśnie. Tu będą takie rzeczy. Nie wiem, czemu akurat już ustawiam te jedzenie, skoro niepotrzebnie. Teraz tylko tak, tak, tak. I tu będzie lodówka i w lodówce musi też coś być. Tu będą takie bardziej zdrowotne rzeczy. Dlatego, że tutaj jeszcze będą lody. W sensie, no oprócz lodów to powinny być tutaj same zdrowotne rzeczy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj, o. Tutaj buraczek. Nie, tu, tu. Jakiś arbuz. Tu też damy bekon. Ketchup. I tyle. A tutaj damy talerze. Tutaj damy jakieś talerze, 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 talerze. Żeby były. No wiecie, bo bez talerzy to niezbyt. Czekaj. Damy tak dużo. Czekajcie, tu są trzy dziewczyny. Dwie nastolatki. I tutaj jeszcze dla rodziców, czyli tak. Mama, tata, mama, tata i mama. Dobra, tyle talerzów wystarczy. Tak, i sorka, że nie zrobiłam Wigilii, no ale Wigilii już się nie dało, niestety, bo zaczęłam właśnie po Wigilii chyba nagrywać Toca Boca albo coś takiego, ale po prostu nie zrobiłam. Tak czy siak. Po prostu nie zrobiłam. I tutaj będzie taka sala odpoczynkowa, przez to, że no wiecie, nie możemy też przesadzić z samym obżarstwem. <laughs> W końcu. Tutaj będą jakieś takie półki jeszcze na balkonie.
No, da się go otworzyć? Czekajcie. A, <laughs> zacięło się. Okej, tutaj damy dwie pufy. Jedną. Chyba że się zmieszczą dwie. Czekajcie, wyrzucę tą. Wezmę tą. I tą. Okej. Tu będzie jeszcze fioletowa jedna. I zielona. Dobra. Tutaj mniej więcej. O, pięknie to wygląda moim zdaniem. Tutaj, czyli tak naprawdę cały ten dom zrobiony, co nie? Dużo jedzenia. No tak, dobra, to w takim razie kontynuujemy historię. Dobra, dobra, musimy teraz to gdzieś tu ustawić. A gdzie tata, gdzie tata? Jestem, jestem! No, masz szczęście. Tutaj już jest wszystko przygotowane, ale nie pokazujemy, jak wygląda tam dalej mieszkanie. Teraz trzeba to tylko ozdobić. Tutaj damy tego balona. Tutaj damy jakieś te dwa te. To może przesuniemy tutaj. Póki co. Tutaj muszą leżeć te dwa. Tutaj trzy czapeczki, jakby ktoś chciał. Daliśmy i fajerwerki. Oczywiście. Jeszcze może pójdziemy po jakieś balony kupić. Co wy na to? Dobra. Dobra, teraz stop historia i będziemy ustawiać ozdoby, bo zapomniałam totalnie o ozdobach. Więc sorry, sorry za to. Czemu świąteczne? Może nie świąteczne, tylko takie bardziej imprezowe. No. Czekajcie, bo nie chcę się to teraz wywalić. O, dobra. Wywaliło się. Tutaj jakieś takie... Czekajcie, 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 bo mi się tutaj wszystko poplątał. Okej, i teraz to bierzemy, tu dajemy. I tutaj trzeba to ładnie przystroić przecież. <laughs> Nie no, tak to bez przesady też. To musi być ładnie ozdobione. Tutaj jakieś Hello Kitty. Tutaj jakieś takie baloniki gdzieś tam. No bo wiecie, musi być ozdobione, skoro Sylwester, no to musi. Musi, musi. Jeszcze tutaj może damy coś, jakieś takie balony. Tutaj o, w przejściu do tego. Damy też te czapki tutaj jeszcze. O tutaj, o tutaj. Co z tego, że będą każda inna, ale może być. Tutaj jeszcze damy. O, co to jest? Co to jest? A, fajne. To też. Tutaj każda w innym kolorze. 4 tylko. Co prawda jest więcej dzieci. O, będą mieli dwa opakowania fajerwerek. A to co to jest?
O, tu też fajne. A to trzeba samemu włączyć? Tak, dobra. To też sobie tutaj damy. I jeszcze takie gdzieś tutaj podajemy. W każdym pomieszczeniu będzie po jednej, nawet w toalecie. A to będzie zielona. Tylko może w toalecie tylko zmienimy sobie ten, ściany bardziej na toaletowe. O, takie. Dobra. Chociaż nie za jasne. Czekajcie, szybciutko to mi zajmie. O, fioletowe, tak samo, tylko że bardziej w innym kolorze. Dobra, kontynuujemy historię. To jest przystrojone wszystko. To pudełko możemy gdzieś, nie wiem, schować za palmę. Dobra, może tutaj leżeć. No i tak, czekamy aż się ściemni, a w tym czasie może gdzieś pójdziemy. Gdzie byś chciała iść dzisiaj z nami? Niech pomyślę. Niech pomyślę, niech pomyślę. Może na zakupy? Tak, no to idziemy na zakupy, szybciutko. Tak długo żeśmy szli, że już się ściemniło. Więc zrobimy sobie tylko dzisiaj zdjęcie, bo nie zdążymy już nic innego. Szkoda. Ale jutro pójdziemy, okej. Tutaj jakieś emotki sobie wciśniemy. Tutaj taka, taka, taka. Że taka, też taka, też taka. Tutaj tak. Co tutaj w ogóle jest? Bo ja nie wiem, co tutaj jest. Aha, to tak wygląda. Tutaj sobie klikniemy takie emotki jakieś. Taka, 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 taka. Taka, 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 taka. Klikniemy sobie dużo emotek. O! Ej! Co to jest? Jak to wrócić? A tutaj, dobra, nieważne. Dobra, robimy sobie zdjęcie. Uśmiech. Fajne zdjęcie zostawiamy na pamiątkę i idziemy. Jesteśmy jako pierwsi tutaj. Co się dzieje? No musimy zaczekać w takim razie. No. Zaraz pewnie przyjdą. No hej, przyszliśmy. O, cześć, cześć. Dzień dobry. Dzień dobry. Hej. Hej, możemy się pobawić? Nie ma tutaj czym. Musimy zaczekać na Malwinkę i na innych. Jej, będziemy dzisiaj wszyscy razem. No, Kate, fajnie. Okej, no to co robimy? No nie wiem. Mam pomysł. Mam pomysł. Chodźmy, się przejdziemy i zobaczymy, co tutaj jest. Dobra. Ja idę do kuchni, ty idziesz dalej. Dobra.
Cześć! Dzień dobry. Hello! Ej, no ja już się boję, co to będzie za noc. No ja też. Cześć. No fajnie, idź do tam do koleżanek, jasne. Patrzcie co... O, hej, hej, patrzcie co przyniosłam. No fajne, cześć, cześć. Szkoda, że Maxa nie będzie. No, a co jeżeli będzie? O, ale by było fajnie, no tutaj, ej, ale tu jest czadowo. To jest ekstra, ale boję się na serio Sylwestra. O, przyszliście w końcu. No właśnie, już myślałam, że nie przyjdziecie. Hello, idź tam. Cześć. Hello, no Boże, co tam się dzieje? No, ja już się boję, ja też. No, ja też, ale w sumie może będzie fajnie. No, masz rację. Cześć dziewczyny! Max! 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 Cześć! Co robimy? Nie wiem, nudzi mi się tutaj, bo dalej nie ma Sylwestra. No właśnie, my czekamy przecież tylko na niego. No właśnie. No to co mamy w tym czasie robić, no? Nie wiem, może podglądniemy rodziców, co robią, dobra. Czekaj, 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 o tu, chodźcie. Idę. Hihihi, ciszej, sorki. Dziewczynki, chodźcie, zaraz będziemy puszczać fajerwerki. Jej, ale przecież ja jestem chłopakiem. Jesteś jedyny, dlatego. Aha. Okej, będziemy już zaraz puszczać fajerwerki, więc lepiej przyjdźcie do rodziców. Tutaj, o. Ja sobie też tu stanę z moją mamusią. Kto dzisiaj będzie podpalał fajerwerki? Nie wiem. Już się boję, trzymajmy się razem. No właśnie. Będzie tak najlepiej. Ja pójdę. Okej. Mamy dwie pary. Pierwsza która? Tęczowa! Dobra. Okej, te sobie tam postawię, ale zanim każdy, kto chce ubierać czapeczkę. Ja chcę. Ja też. Czekajcie. Nie tą. No patrz. Tą chcę.
A Maksiu, ty jakąś chcesz? Nie, ja nie chcę. A wy, dziewczyny? <laughs> Po co my się w to pakowałyśmy? Nie wiem, ale mi się wydaje, że to jednak będzie ekstra. Przez to, że to Sylwester, halo. No w sumie może być tu jakoś fajowo. No właśnie, może będzie tu fajnie. Oby. Trzymaj. Jej, ale już się nie mogę doczekać, kiedy będą wybuchać. Odłóż sobie tą ośmiorniczkę tam. Jej, ale się cieszę. Już się nie mogę serio doczekać. Dobra, ja idę podpalić. I uwaga, 3, 2, 1! Woo! Szczęśliwego nowego roku! Jej! Ale to jest ekstra! Dziewczyny, mi się tu ekstra podoba. No, to jest mega! Ja nie mogę, ale fajnie. Ale mega! Jej, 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 jej! Jej, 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 jej! Jej, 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 jej! Jej, woohoo! Dobrze, kiedy to przestanie? A, o wilku mowa. Dobra, to można tam odstawić. I jeszcze drugie będą. Jej! Drugi raz szczęśliwego nowego roku będzie. Jo! To będzie ekstra, mówię wam. No. I uwaga, 3, 2, 1! Woo! Szczęśliwego nowego roku drugi raz! Ale mega to jest! Ale też się szybciej skończyły, dlatego że było ich trochę mniej. Łe, szkoda, ale było mega. Tak czy siak mi się mega tu podobało. Dobra dziewczynki, teraz będziemy sobie parkietować i no. Ktoś chce coś zjeść? Jakby ktoś chciał coś zjeść, to można przekąszać. Jasne. My sobie tu potańcujemy. No. Ale tu jest mega. Zaczekajcie na mnie. Ale super! No.
Ale tu ekstra! No, mega! Woohoo! Jeszcze na środku są! Ale mega! Ale mega! Woo, woo! Ale to jest czad! Czad, no! La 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 la. Okej, i w tym odcinku chciałabym się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcineczek z Sylwestra. Mega się nad nim starałam. Chyba najbardziej ze wszystkich odcinków, więc no. Zostawiajcie dużo łapek w górę, subskrypcji, z dzwoneczkami oczywiście. I dużo wyświetleń, bo naprawdę mam tak dużo, że mega. I pamiętajcie, żeby już nie pisać imion dla zwierząt, przez to, że mam ich już za dużo i chcę zrobić to losowanie. Więc na razie, pa!